Witajcie moi drodzy w dniu kolejnym. Mamy taki etap. Lukarny rozpoczęte, ale spokojnie, te najciekawsze rzeczy, te co najbardziej Was interesują, zostawiłem, żeby to nagrać. Pokażę mniej więcej, jak to wygląda. W zasadzie zostały nam do zamontowania kosze, kulawki, jedna tutaj jętka, no i poskręcać wszystko śrubami. Zaraz wejdziemy na górę, pokażę, jak to wygląda. To na razie trzy krokwie główne są wrzucone, tylko te, które opierają się na płatwiach. No i tu generalnie taka sama zasada, co przy trasowaniu tych krokwi, czyli odległość między płatwiami po zewnętrznej, od zewnętrznej do zewnętrznej dzielimy na 2. Wynik, który nam wychodzi, dzielimy przez kosinus kąta nachylenia. Tutaj mamy też 40 stopni. No i mamy odległość od zamka do kalenicy. No i w ten sposób trzy sztuki, patrząc tylko, żeby nie kolidowały tutaj z tymi krokwiami po łacie głównej. I tyle. Zaraz wejdziemy na górę, to pokażę bliżej, jak to wygląda. No i tu zobaczymy jeszcze, jak wyjdzie z materiału, bo tutaj mówię, teraz zostały opuszczone trochę i tak samo nie wyszły mi długości takie, co chciałem na tych czterech parach pośrednich, ale też nic nie dzieje, zaraz pokażę, o co chodzi. No i jak zostanie materiał, to dorzucimy tutaj przy samym szczycie od zewnątrz, znaczy nie przy samym, 25 cm podejdziemy na docieplenie i dorzucimy jeszcze jedną parę krokwi, żeby łatwiej było później z podbitką. Jętki na górze wszystkie powrzucane, też zostało tylko pośrubować to. Także najgorsze prace za nami. No i wiechę wyrzeźbić. Myślałem, że dzisiaj uda nam się pokonać te lukarny i to nagrać wam na weekend akurat. Ale dostałem telefon, muszę oddać samochód, bo jak wiecie, jest pożyczony, busa jeszcze nie mam, w busie cały silnik do roboty, przytarty na dwóch cylindrach, gdzieś tam olej był cały czas oczywiście na miarce, ale gdzieś tam jakiś problem ze smarowaniem był i generalnie na dwóch cylindrach był przytarty, także jeździła głowica do sprawdzenia szczelności też, czy nie jest nigdzie pęknięta. No i na razie czekamy. Czyszczą go, składają. No i ja jeżdżę dalej tym pożyczonym Volkswagenikiem. No dzisiaj muszę go na weekend odstawić, także no musimy wcześniej trochę skończyć. Dlatego zostawiamy temat tutaj tych koszówek i kulawek na poniedziałek.
No i tak to generalnie już się zamyka nam. Wejdziemy na górę. Tam pokażę z bliska, jak to wygląda. Generalnie tą połać, jak już podocinaliśmy, no to wczoraj i dzisiaj. Dzisiaj pół dnia i wczoraj dzień czasu zajęło nam złożenie tego we dwóch. No najgorsze te wciąganie tak naprawdę. No ale co, no tak to się już prezentuje. Tutaj też nic nie będzie widać pewnie. Tutaj te jętki centymetr krótsze oczywiście. Jeśli chodzi o kąt, pod jakim tu tniemy, to zależy oczywiście. Z tamtej strony znaczymy 140, jak robimy rozwarty, jak chcemy zaznaczyć ostrzy, to znaczymy kąt nachylenia połaci. Znaczy oczywiście z tamtej też różnicę. 180 minus kąt nachylenia połaci i taki kąt rozwarty tam robimy, natomiast z dołu kąt nachylenia połaci. No i jętki podpierają się wszystkie. No i tutaj te środkowe, o tutaj widać, one zachodzą, tak naprawdę mają 12 cm, 12 cm połączenia tylko. 12 cm się nakładają, dlatego że brakowało długości, docinałem praktycznie na stykie. No ale tak naprawdę na tych 12 cm to zostanie jeszcze włożona śruba. Od góry jest wkręcony przez płatew też wjętkę w ten sposób w pionie szpaks. No i zobaczymy, jak inwestor będzie chciał, to można też jeszcze sobie oczywiście to przyśrubować dodatkowo, aczkolwiek no myślę, że nie ma takiej potrzeby. No i wyjdziemy tutaj trochę wyżej. No tutaj widać, ile jest jeszcze tego wsparcia w tym miejscu. No i tutaj od góry szpak złapany w każdą jedną z tych czterech jętek. Nic tu się nie wydarzy. No i tu jeśli chodzi o te lukarny, to tak. Płatew oczywiście na śrubie, od zewnętrznej strony pion do tej krokwi. Ta krokiew jest ustawiona tak samo na płatwi, jak na murłacie w identycznej odległości. Jest to zrobione dokładnie co do milimetra. I płatew, jeśli chodzi o nawiercenie szpilki, no to jest złapany pion poziomicą przyniesiony od krokwi. Odległość do szpilki tak nawiercone.
No i tutaj ścięte tak, żeby nie wystawało poza obrys krokwi. Na chwilę obecną jest to złapane szpaksem 260, natomiast też oczywiście pójdzie jeszcze tutaj śruba na przerost, z dwóch stron nakrętka, podkładka i tyle. I te dwie pary krokwi zewnętrzne normalnie nie ścinane. Natomiast tutaj, jeśli chodzi o tą jedną krokiew, która już nachodzi na połać, no to można sobie to zrobić w dwojaki sposób. Najlepiej to zmierzyć sobie już fizycznie, jaką mamy tutaj odległość tak naprawdę do tej krokwi. Zrobić sobie troszkę luzu i jeśli chodzi o kąt, to w tą stronę 40 stopni, dlatego że taką mamy tutaj też połać, i w tą stronę skos również 40 stopni kąt nachylenia tej połaci. I tutaj generalnie nakładki oczywiście tak samo są cięte, natomiast jeśli chodzi o te kąty, to jeden idzie w jedną stronę, a drugi idzie w drugą stronę. Także dwie pary trzeba uciąć tak samo, bo mamy dwie lukarny, a na drugą stronę już odbicie lustrzane, jeśli chodzi o te cięcie skośne. Tak samo jak kulawki. No ale tutaj oczywiście to pokażemy. I tu generalnie, dlaczego też nam tego zbrakło, bo plan był taki, że tu będą pionowe kosze robione. Pionowe kosze robione i od góry też będą szły kulawki do tych koszy. Natomiast zalecenie jest takie, że robimy kosz farmerski, kładziemy to na płasko i te krokwie mają się opierać też tutaj na płatwi pośredniej, więc tak to zostało wykonane i dlatego też po prostu zbrakło tego materiału. Troszkę inaczej ta więźba była liczona, no ale to się nic nie dzieje. Kosz położymy w ten sposób, tu po środku, idealnie po środku będzie połączony, dlatego że tu też mamy rozstaw taki jak ma być. Idealnie po środku zostanie on połączony. I tu już w poniedziałek, to jest najciekawszy temat, myślę, więc w poniedziałek pokażę, jak to wszystko już poogarniać. Zobaczymy, nie wiem za bardzo jak to wam nagrać, no bo tak naprawdę jakbym nie pokazał, no to tego jest sposobów kilka. I może na jednej lukarnie zrobimy tak, że po prostu fizycznie tutaj to powyznaczamy, pokażę jak to wyznaczyć. Natomiast na drugiej już puścimy może jakieś tam parę wzorów. No zobaczymy tak naprawdę. W każdym bądź razie na pewno wytłumaczę, gdzie, jakie kąty muszą być zachowane.
I będzie to wszystko, moi drodzy, grało. I tu cały ten kosz formerski, cała ta krokiew, która będzie tutaj leżała, to ona leży całą płaszczyzną na głównej połaci. Tylko i wyłącznie. Najlepszym rozwiązaniem byłoby jeszcze ściąć ją pod skosem, ale nie bardzo mam czym to zrobić. Także podejrzewam, że my tego nie będziemy wykonywali. Ale spróbuję nadrobić na kulawkach i zrobić tam taki mały zameczek. Zobaczymy, jak to rozegramy. Jeszcze przemyślę to na spokojnie sobie przez weekend. W każdym bądź razie te główne elementy mamy ogarnięte. Jeśli chodzi o linię, no to nie będę przykładał, bawił się tutaj, wariował z tymi poziomicami. W miejscu oczywiście płatwi, tak samo w kalenicy. W miarę jest ta linia, oczywiście jakieś tam pół centymetra w przód, w tył. Ma prawo się bujać, to jest materiał tartaczny. Nie oszukujmy się, że sznurek przełożycie i będzie tu idealnie. Jak ktoś tak robi i mówi, no to ściemnia, bo nigdy tak nie będzie, nie? Może być tak w miejscu płatwi, w miejscu murłaty, natomiast wszystkie elementy pomiędzy oczywiście w miarę się naprostują, ale nie na tyle, żeby puścić sznurek i nigdzie on nie odchodził te pół centymetra, nie? Także w miarę możliwości, oczywiście, jeśli każda jest oddzielnie trasowana, tak jak u nas, no to naprawdę ładnie tą więźbę prostuje, ale nie na tyle, żeby z tego zrobić tak jak na drewnie konstrukcyjnym oczywiście, nie? Idealnie prostym. No tak samo tak naprawdę na płatwiach, no z góry wszędzie mamy poziom z lasera zrobiony, natomiast dołem już on niekoniecznie jest, nie? I o ile górą mamy w miarę poziom, tutaj w tym miejscu, no to dołem już niekoniecznie. I tak samo te jętki, no w niektórych miejscach się opierają całą płaszczyzną, w niektórych miejscach tylko jedną stroną. No ale to mówię, nic się nie dzieje. Jak będzie inwestor chciał, to może sobie każdą jedną jeszcze od góry poprzykręcać jakimś tam szpaksem, 280 czy 300 nawet. Dodatkowo to ściągnąć dla świętego spokoju, jak będzie miał ochotę oczywiście i też jakoś dodatkowo to wzmocni. No i tutaj widać nawet, że lukarna wychodzi idealnie, idealnie po środku. Tak to też wymierzałem. Tak samo te połączenie tutaj też starałem się zrobić w miarę po środku. Na płatwi wyznaczyłem sobie tak kreskę, punkt, żeby go mieć przy szczycie. No i tyle. No i w poniedziałek chyba to, na co wszyscy czekacie. Napiszcie w komentarzach, co dokładnie chcielibyście zobaczyć. Mam tutaj możliwość, to wam pokażę oczywiście.
Wiadomo, że wszystkim i tak nie dogodzę. Wszystkich nie zadowolimy, ale osoby, które są najbardziej zainteresowane, oczywiście coś tam na pewno z tego wyciągną. No i już będziemy w poniedziałek też wszystko chcemy pośrubować i zaczniemy zamykać te szczyty. Ten na pewno zamkniemy na lukarnach, na pewno zamkniemy w poniedziałek, no i zobaczymy, jak czasu wystarczy, to zamkniemy też tamten i tutaj temat tej budowy mamy tymczasowo zamknięty. Wrócimy jeszcze po niedzieli jeden dzień, tylko okleimy tą warstwę styropianu tutaj na części mieszkalnej i tak naprawdę wracamy dopiero jak będzie już dach przykryty na działówki tylko. Oczywiście posprzątamy, tu zrobimy porządeczek tak jak trzeba. Kawał fajnej powierzchni. No i tu oczywiście jętki jeszcze na tych dwóch parach krokwi. Raz, dwa, czyli cztery jętki tutaj jeszcze musimy wrzucić na tych krokwiach dwóch. Tu dwie i tu dwie. W tym samym poziomie co jętki tutaj domu. Tak, żeby ten sufit się razem zamykał tutaj. I tyle. Tu dość krótkie te jętki będą. Myślałem, że uda się też zrobić tak, że to po prostu połączymy razem z tymi jętkami prostopadle, ale też nie starczy nam materiału. Te jętki za krótkie były. No ale nic, mówię, ta lukarna kilkadziesiąt centymetrów wyżej miała być. Także no parę zmian jest, no i trzeba troszkę poimprowizować, ale na spokojnie sobie to poradzimy z tym, nie? Tutaj zaraz może z dołu też pokażę, jeśli chodzi o ten skos. O, albo pokażę, albo i nie. O, tutaj widać jest luz. No i tu generalnie robimy kąt taki sam co nachylenie połaci, oczywiście lukarny. Natomiast tutaj, jeśli mamy inny kąt nachylenia dachu, no to oczywiście tutaj trasujemy w tym miejscu kąt nachylenia połaci dachu głównego. W ten sposób. W naszym przypadku i tu, i tu, i tu jest po 40 stopni, no ale jakbyśmy mieli na przykład na lukarnie 45 stopni, a ten dach 40, no to tu byśmy trasowali stopni 40, natomiast tutaj już 45. W ten sposób. No mam nadzieję, że jeśli chodzi o te takie proste daszki, no to udało mi się jakoś tam pokazać, w jaki sposób to zrobić, żeby było wykonane dobrze. Miałem komentarz, że oczywiście najlepiej by było, żeby ta jętka była jeszcze wcięta. No pewnie tak, na pewno jeszcze dodatkowo byłoby tu oparcie.
No ale już nie wariujemy i tak jest dobrze. Tutaj tak naprawdę, gdybyśmy nie mieli tych płatwi pośrednich, no to jak najbardziej byśmy to wykonali. Na pewno byśmy zrobili wcięcie, ewentualnie te jętki szłyby pod spód, czyli byłyby kręcone pod krokwiami, tak żeby one opierały nam to. Natomiast z tego tytułu, że my tu mamy i tak płatew, my tu mamy zamek i ta jętka też podpiera bardziej płatew niż trzyma dach, no to tak naprawdę tutaj też tak mamy w projekcie i dlatego w ten sposób też to zostało wykonane. No i tak naprawdę została nam zabawa. Dwie koszówki na jedną stronę, dwie koszówki na drugą stronę i po dwie pary kulawek, po dwie, a może nawet po jednej. Zobaczymy, no jak zostanie materiał, to jeszcze tam po jednej parze krokwi wrzucimy. Jętki 4, jedna tutaj. Pośrubować wszystko i więźba, moi drodzy, gotowa. Tydzień czasu tak naprawdę zajęło nam we dwóch złożenie tej więźby dachowej, wytrasowanie, wycięcie, wrzucenie to na górę, dwie osoby, wyliczenie tego wszystkiego, wyznaczenie, murłaty, płatwie, garaż, część mieszkalna. Dla mnie czas jest dobry, zadowalający. Jakość moim zdaniem na poziomie bardzo dobrym. Życzę wszystkim, żeby w ten sposób wszędzie była wykonana więźba dachowa, jeśli chodzi o dokładność. Oczywiście wiadomo, że zawsze będzie do czego się przyczepić i przysłowiowych mądralińskich pozdrawiamy. Ale gdyby wszędzie tak było wykonana więźba, widziałem naprawdę różne wykonania i uwierzcie mi, że życzę wszystkim, żeby wszędzie było tak wykonane. Także jest ok, nie? No i wtorek, myślę, że we wtorek albo w środę przyjedzie kierownik nam to odebrać. I tyle. Także co, na dzisiaj dziękujemy pod weekend. Widzimy się po weekendzie na zakończeniu więźby dachowej, czyli kosze, kulawki, lukarn, jętki, pośrubowanie wszystkiego i wyrzeźbienie i powieszenie wiechy. Także wszystkim miłego weekendu i do zobaczyska w następnym materiale. Trzymajcie się, hej!